Ach, życie w starym zamku. Szczęśliwe to były lata. Ludzie byli przyjaźnie do siebie nastawieni. Uch, jak się ucztowało. I smoliło cholewki do szlachetnych panien. Oczywiście człowiek także pracował, ćwiczył swój umysł, nabierał sił. Tak, w pamięci zostały mi tylko dobre wspomnienia. No, ale była jeszcze kwestia sąsiadów.
Cześć, siemanko, witam was na kanale Wydra Games. Twierdza. Edycja ostateczna. Słuchajcie, na tą grę czekali ludzie piętnaście lat około, a my w nią dzisiaj zagramy. Może bez zbędnego gadania przejdźmy już do pierwszych misji. Dobra, misją pierwszą jest Lizanie Ran. Także może przejdźmy do niej po prostu.
Gdy tylko król ze swoimi armiami wyruszył na podbój ziem zamieszkałych przez barbarzyńców, zawiązał się spisek, którego organizatorzy mieli na celu przejęcie tronu. Kiedy z dalekich krain nadeszły wieści, że król trafił do niewoli, państwo rozdarła wojna domowa. Kilku możnych zamierzało położyć kres tej bratobójczej walce, lecz gdy twój ojciec, przywódca zwolenników króla, udawał się na ważne rokowania, nieznani napastnicy napadli i wymordowali całą jego drużynę. Ty zaś, poraniony i wyczerpany, wraz z grupką wiernych żołnierzy zostałeś zmuszony do ucieczki w głąb puszczy porastającej odludny półwysep. Choć kraj jest zgubiony, być może ten samotny cypel stanie się miejscem, z którego będziesz mógł wyruszyć i pomścić śmierć ojca.
Posłuchajcie mojej rady. Zaatakujemy teraz. Trzeba kuć żelazo, póki gorące.
Nie, jeszcze raz nie. Z taką garstką ludzi wystawilibyśmy się jak jagnięta na rzeź. Potrzebujemy czasu, aby wyleczyć rany i zebrać odpowiednie siły.
Nonsens! Pod osłoną nocy przedrę się z szóstką swoich najlepszych wojów na terytorium wroga i...
Nie, nie. Weź pod uwagę, że nasi ludzie przymierają głodem. Tym trzeba się zająć w pierwszej kolejności.
Kłótnia trwała długo. Zapadła już głęboka noc, gdy lord Wełnowór poprosił cię na stronę.
Ser Długoręka powiedział mi, że dobrze znał twojego ojca. Dam ci więc szansę, abyś mógł dowieść swoich umiejętności i skosztować uroków bycia dowódcą.
Dobra, po tej wybitnej cutscence może po prostu przejdźmy już do misji.
Zajmij się przygotowaniem rozległego obozu. Najpierw
Dobra.
Wybierz miejsce na swoją siedzibę, aby ulokować za...
Ło, już tu widzę, że muszę to cofnąć. Na pewno.
Wybierz miejsce na spichlerz.
Co my tu musimy zrobić? Słuchajcie, czternaście, dwadzieścia mięsa i czterdzieści drewna. No to zróbmy tak szybko.
Nie można tutaj tego zbudować.
Ta misja pierwsza to raczej jest taką misją mm, nie wymagającą zbyt dużo od nas.
Nie można tutaj tego zbudować. Nie można tutaj tego zbudować.
I w zasadzie teraz będziemy musieli tylko czekać na to. Mm. Kurczę, ale szczerze mówiąc, bardzo długo czekałem na tą wersję twierdzy. Bardzo długo i się, powiem wam, nie zawiodłem się. Bardzo fajnie to wygląda wszystko. Te przejścia, to wszystko, kurde, bardzo fajna gra to jest. Dobra, weźmy sobie prędkość podwie-, powiększę na dziewięćdziesiąt, żeby ci drwale szybciej to drewno przynosili. No i dobra. Ile tego drewna? czterdzieści? czterdzieści drewna, no dobra. Nie podnosimy tutaj nic, żadnych podatków. A czemu nie mogę w to wejść? A mogę.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser.
Dobra, już tutaj drwale przychodzą z drewnem.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser.
Ile tego drewna jest? dwanaście.
Wiadomość od twojego skryby. W pobliżu zauważono ślady zwierząt, ser.
Ślady zwierząt? Co? No way. O, wygraliśmy już. No i popatrzcie, jak to szybko nam minęło.
Zwycięstwo!
Dobra, słuchajcie. Mm, na dziś to by było tyle. Ewentualnie, poczekajcie, może jeszcze jakaś cutscenka jest? Tak, jest jeszcze cutscenka, przepraszam.
Kiedy twoi ludzie w pośpiechu wnosili cenne zapasy do spichlerza, ser Długoręka oraz lord Wełnowór wjechali do obozu.
Dobra robota. Całkiem nieźle jak na pierwsze zadanie.
Nie, o nie! Ten głupiec rozbił obóz na szlaku wędrówek wilczych stad.
I dobrze, żołnierze będą mogli trochę poćwiczyć. Zresztą przyda im się ten trening, gdy staniemy do walki oko w oko z wrogiem.
He, gadanie. Nie mam wyjścia. Muszę rozesłać zwiadowców, aby wyszukali jakieś lepsze miejsce na stałą siedzibę.
Dobra, tutaj na dziś skończymy. Także co, dzięki za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, wpadajcie na Twitcha i na, in na inne moje kanały. Także widzimy się za tydzień w kolejnym odcinku. Yo!